Cześć! Chciałbym Was powitać dzisiaj w troszeczkę innym czytaniu. Mamy kolejną część cosplayowych bajek. Jak się domyślacie, dzisiaj będziemy czytali książkę Scooby-Doo. Scooby i Kudłaty zostali sami w domu. Zapadł bardzo ciemny wieczór. Nie było widać gwiazd ani księżyca, bo niebo zasnuły czarne chmury i padał deszcz. Scooby i Kudłaty siedzieli na kanapie i oglądali telewizję. Nagle rozbłysła błyskawica, a za chwilę uderzył piorun i zgasło światło. Scooby i Kudłaty byli sami w wielkim, ciemnym domu. Nie bój się, Scooby, powiedział Kudłaty. Mam latarkę! Kudłaty włączył latarkę, ale Scooby wciąż się bał. Kudłaty też. Wtem usłyszeli brzęk. Tuż obok coś dziwnie hałasowało. Bum, bum, bum. Kudłaty i Scooby pobiegli do jadalni. Okno było otwarte. Rety! Chyba ktoś wszedł do domu! Wrzasnął Kudłaty. To pewnie duch! Duch? Szczęknął Scooby. Pies drżał ze strachu. Czyżby nie byli sami w wielkim, strasznym domu? Scooby i Kudłaty weszli po schodach. Z dachu dobiegały dziwne odgłosy. Klap, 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 klap. Ten dźwięk brzmi jak kroki! Powiedział Kudłaty. Uciekajmy! Krzyknął. Przyjaciele zbiegli po schodach. Stój! Zawołał Kudłaty. W salonie zauważył ciemny kształt, który wyglądał jak groźna postać. Rety! Tam jest duch! W nogi! Zawył Scooby. Schowajmy się! Wrzasnął Kudłaty. Kudłaty i Scooby wpadli do kuchni. Kudłaty zatrzasnął za nimi drzwi. Nareszcie byli bezpieczni i mogli spokojnie coś przegryźć. Jedli kanapki, ciastka, lody. Scooby coś wywęszył. Nagle przyjaciele usłyszeli straszny hałas. Bum, bum, bum! Ktoś walił w tylne drzwi. Może to drugi duch, tylko większy! Kudłaty przeraził się nie na żarty. Przyjaciele nie mieli dokąd uciec. Kudłaty schował się pod stołem, a Scooby pod dywanem. Trzęśli się tak mocno, że obrus o mało nie zsunął się ze stołu. Ktoś przekręcił klucz w zamku i powoli otworzył drzwi. Do kuchni weszli Velma, Fred i Daphne. Dlaczego nas nie wpuściliście? Zapytał Fred. Przemokliśmy na deszczu. Rety! I dlaczego się chowacie? Dodała Velma, wycierając okulary. Velma! Wyszeptał Kudłaty. W domu jest duch!
Kudłaty pokazał ducha. Rety! Zawołała Velma. To tylko lampa! Ale tu zimno! Zadrżała Daphne i włożyła sweter. Patrzcie! Powiedział Fred. Wiatr otworzył okno i przewrócił wazon. Fred zamknął okno. Daphne znalazła drugą latarkę, a Velma przygotowała dla Scoobiego i Kudłatego niespodziankę. Przyjaciele piekli pianki nad ogniem w kominku. Spędzili cudowny wieczór w przytulnym domu. I tak zakończyła się nocna burza w strasznym domu. Kudłaty i Scooby niepotrzebnie się bali, ale tak to już z nimi jest. W mroku nasza wyobraźnia zaczyna szaleć. I czasami zdaje się nam, że widzimy coś, czego tak naprawdę nie ma. A gdy zapalimy światło, okazuje się, że nasz strach był niepotrzebny. No ale <laughs> kurcze, wiadomo, nie? Czasem trzeba się troszeczkę pobać. Dziękuję wam bardzo i do zobaczenia podczas następnego czytania Scooby-Doo. Do zobaczenia! Hej!